W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani bracia, dziś zapraszam Was do rozważenia tych modlitw, które są mostem do obecności naszego Ojca Niebieskiego. Nie pozwólcie, aby te święte słowa zostały zapomniane, ponieważ zawierają obietnicę łaski i siły, którą tylko Pan może dać. Otwórzcie swoje dusze i pozwólcie, aby Jego nieskończona miłość ogarnęła was całkowicie. Panie mój, Boże wieczny i Władco wszystkiego, czym jestem, niewyczerpane źródło pokoju, nadziei i sensu dla mojej zmęczonej duszy. W tę cichą noc klękam przed Twoją majestatyczną obecnością, odsłaniając każdy zakamarek mojego wnętrza, niczego nie ukrywając, nie udając, bez masek i lęków, ponieważ tylko w Tobie znajduję prawdziwy odpoczynek. W tym szczerym oddaniu otwieram moje jestestwo jak otwartą księgę, oczekując, że Twój Duch Święty ze swoją przemieniającą mocą przyjdzie wypełnić moje pustki, uleczyć moje najgłębsze rany i odnowić wszystko, co jest we mnie złamane. Panie, bez jasnego i żywego przewodnictwa Twojego Ducha moje myśli gubią się wśród wątpliwości, a moje emocje burzą się jak wzburzone morze bez kursu i kierunku. Bez Twojego światła moje serce pozostaje w ciemnościach, uwięzione między zamętem, słabością i pychą, niezdolne zrozumieć Twoich dróg, tych dróg, które tak często wymykają się ludzkiej logice i kwestionują moje ziemskie oczekiwania. Dlatego z prawdziwą pokorą i gorącym pragnieniem błagam Cię z głębi duszy, abyś napełnił mnie swoim wiecznym światłem, abyś oświecił mój umysł i ducha, abym mógł rozpoznać Twoją wolę, nawet gdy ból mnie zaślepia lub gdy moje plany nie pokrywają się z Twoimi. Kocham Cię, Panie, miłością kruchą, naznaczoną moją ludzką naturą, ale szczerą i pragnącą wzrastać. Wysławiam Cię nie z pozycji doskonałości, ale z prawdy tego, kto został dotknięty Twoim miłosierdziem. Moja dusza, choć ograniczona, pragnie Cię adorować każdym uderzeniem serca, każdym tchnieniem, każdym krokiem. Uznaję Cię za jedynego prawdziwego Boga, Pana Panów, godnego wszelkiej czci, wszelkiej chwały, wszelkiej sławy, nie tylko teraz, ale na wieki wieków. I To Ty, ukochany Boże, pokochałeś mnie od zawsze, miłością niezłomną, głęboką, bezwarunkową, bezgraniczną, bez skazy. Twoja miłość nie stygnie z upływem czasu, nie wyczerpuje się w trudnych dniach, nie słabnie w obliczu moich błędów, lecz trwa niezachwianie jak skała, absolutny zwycięzca grzechu, śmierci i lęku. Miłość, która mnie uratowała, gdy byłem zagubiony, która mnie podniosła, gdy nie miałem już sił, która przywróciła mi życie, gdy rozpacz odebrała mi dech, brała. Panie, nikt nie potrafi kochać tak, jak Ty kochasz. Nikt nie potrafi dotknąć duszy z taką słodyczą, jak Ty to czynisz. Nikt nie potrafi wyzwolić tak, jak Ty wyzwalasz. Wyrwałeś mnie ze szponów grzechu, który mnie niszczył. Zerwałeś łańcuchy, które krępowały moje myśli i emocje, łańcuchy, które zniewalały mnie bez nadziei. Dlatego dziś, z wdzięcznym sercem i gotowym duchem, błagam Cię, abyś wyrwał z mojego życia wszelkie ukryte bożki, wszelkie przywiązania, wszelką próżność lub lęk, które oddalają mnie od Ciebie, czynią mnie niewolnikiem, uniemożliwiają mi kochanie Cię w wolności. Oczyść moje serce ze wszystkiego, co konkuruje z Twoją obecnością i zniszcz wszystko, co oddziela mnie od Twojej miłości. Pokaż mi, Panie, swoje prawdziwe oblicze, to oblicze pełne czułości, które uspokaja moje lęki, to spojrzenie miłosierdzia, które nie osądza, lecz leczy, które przypomina mi, kim jestem dla Ciebie i jak cenne jest moje istnienie w Twoich oczach. Objaw mi wieczny zamysł, który z miłością zaprojektowałeś dla mojego życia, zanim zaistniałem, ten plan, który nie zależy od moich zasług, ale od Twojej nieskończonej dobroci. Dziś oddaję się Tobie bez zastrzeżeń, z całkowitą szczerością, z pewnością, że bez Ciebie jestem niczym, a bez Twojej łaski nic nie mam. Wszystko, czym jestem, należy do Ciebie. Wszystko, czego pragnę, poddaję się Twojej woli. Proszę Cię, Boże mojego życia, abyś włożył we mnie niezłomną odwagę, tę odwagę, która nie ucieka przed cierpieniem, ale przechodzi przez nie z Tobą. Udziel mi otuchy, gdy czuję się pokonany, siły, gdy moje stopy się zatrzymują i wytrwałości, gdy walka wydaje się nie mieć końca.
Uczyń mnie silnym w próbach, wiernym w oczekiwaniu i ufnym w ciemności. Naucz mnie widzieć Cię nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone, słyszeć Cię nawet w najgłębszej ciszy, wierzyć nawet wtedy, gdy ludzka logika mówi mi, że nie ma nadziei. Podtrzymuj moją duszę swoim duchem, otul mnie swoją obecnością, przypominaj mi każdego dnia, że idziesz obok mnie. Chcę być narzędziem Twojej woli, odbijać Twoje światło tam, gdzie panuje ciemność, nieść Twój pokój tam, gdzie panuje udręka, siać nadzieję tam, gdzie jest tylko ból. Panie, nie pozwól mi popaść w obojętność, nie pozwól, abym zadowolił się letnią wiarą. Daj mi serce płonące, pełne pasji do Ciebie, pełne pragnienia życia zgodnie z Twoją wolą, bez zbaczania ani na prawo, ani na lewo. Niech każdy dzień mojego życia będzie odpowiedzią miłości na Twoje wezwanie, szczerym darem dla Twojej obecności, stałym aktem adoracji. Zostań ze mną, Panie, nie tylko tej nocy, ale każdego dnia, każdej godziny, każdej chwili. Bądź moim schronieniem, moją twierdzą, moim przewodnikiem i moją radością. Amen. Bracia i siostry, jeśli czujecie, że ta modlitwa dotknęła waszego serca, nie zapomnijcie podzielić się nią z bliskimi i oznaczyć ich w komentarzach poniżej. Módlmy się razem, aby wszyscy otrzymali siłę od Boga, pokonali pokusy i złe nawyki oraz dzielili się miłością i zrozumieniem w swoim codziennym życiu. Wiesz, jak trudno mi utrzymać nadzieję, gdy sprawy nie układają się tak, jak oczekuję, gdy opóźnienia doprowadzają mnie do rozpaczy i gdy cisza napełnia mnie niepewnością i negatywnymi myślami, które przyćmiewają moją wiarę i napełniają mnie wątpliwościami. Dlatego proszę Cię z odnowioną wiarą, abyś nauczył mnie oczekiwać w Twoim doskonałym czasie, abyś dał mi cierpliwość w tym procesie, mądrość, by zrozumieć opóźnienia i ufność, by wiedzieć, że wszystko przychodzi wtedy, gdy powinno przyjść zgodnie z Twoją wolą.
Nie chcę żyć pełen udręki ani lęku, Panie. Nie chcę spędzać dni uczepiony strachu lub frustracji. Chcę ufać Twojej miłości i spoczywać w pewności, że masz absolutną kontrolę nad moim życiem. Dobry i wielki Boże, godny wszelkiej chwały, błogosławię Cię tej nocy za podtrzymywanie mnie, gdy czuję, że upadam, za dawanie mi odpoczynku, gdy już nie mogę, i za przywracanie mojego pokoju pośród zmęczenia i wewnętrznego bólu. Mów do mnie, Panie, w każdej chwili mojego życia. Naucz mnie słuchać Twojego głosu nie tylko w modlitwie, ale także w ludziach, którzy mnie otaczają, w sytuacjach, które przeżywam, w mojej codziennej pracy i w każdym z wyzwań, przed którymi staję. Nie zostawiaj mnie samego, gdy czuję, że nikt mi nie towarzyszy, zwłaszcza w te mroczne dni, gdy czuję się opuszczony, niezrozumiany lub zagubiony. W tych chwilach bardziej niż kiedykolwiek potrzebuję pamiętać, że zawsze jesteś przy mnie. Przypomnij mi, że mam wartość w Twoich oczach, że jestem dziełem Twoich rąk, że mam godność, ponieważ stworzyłeś mnie z miłości i że moje życie jest cenne i bezcenne, niezależnie od tego, co świat o mnie mówi lub myśli. Ty jesteś źródłem czystej miłości i prawdziwego życia, źródłem, które nie wysycha, schronieniem, które się nie zamyka, przyjacielem, który nie zdradza. Naucz mnie odkrywać Cię w codzienności z pokornym sercem, otwartym na Twoje miłosierdzie. Chwalę Cię za wszystko, co dla mnie uczyniłeś, nawet za to, czego teraz nie rozumiem. Dziękuję Ci za troskę o moje życie, za towarzyszenie mi ze stałą wiernością i za pomaganie mi w podejmowaniu mądrych decyzji, które zbliżają mnie do Ciebie. Dziękuję Ci, Panie, bo Twoje błogosławieństwo dociera do mnie nawet w dniach, gdy czuję się słaby, nawet gdy na nie nie zasługuję. Dziękuję za Twoją cierpliwość, za Twoją czułość, za spełnione obietnice i za Twoją obecność, która nigdy mnie nie opuszcza. Nie potrzebuję nikogo innego, jeśli wiem, że jesteś ze mną. Nie ma innego Boga oprócz Ciebie. Żadna moc, osoba ani rzecz nie może zająć centralnego miejsca, które tylko Ty zasługujesz. Wystarczasz, aby napełnić moją duszę sensem i prawdziwą pełnią. Oddaję Ci moje serce, moje myśli, moje rany, moje pragnienia i wszystko, czym jestem.
Uczyń je swoim, przemieniaj je, oczyszczaj i uczyń je godnym mieszkaniem dla Twojego Ducha Świętego. Abyś Ty żył we mnie, a ja żył w pełni w Tobie. Abym poruszony Twoją miłością mógł pomnażać błogosławieństwa, które mi dajesz. Abym nie zatrzymywał ich tylko dla siebie, ale nauczył się dzielić nimi z innymi, zwłaszcza z tymi, którzy najbardziej ich potrzebują w tym tak zranionym świecie. Dziękuję za wszystkie osoby, które postawiłeś na mojej drodze, za tych, z którymi dzieliłem szczere słowa, gesty czułości, spojrzenia zrozumienia i uzdrawiające uściski. Dziękuję za otaczanie mnie tymi, którzy mnie naprawdę kochają. Proszę Cię o łaskę nauczenia się kochać także tych, których trudno mi zaakceptować, tych braci, którzy dziś potrzebują ręki, słowa lub uśmiechu, nawet jeśli nie zawsze wiem, jak im to dać. Pomóż mi mieć bardziej współczujące serce. Nie chcę żyć z pustą duszą, ani wpaść w pułapkę istnienia tylko po to, by pracować, gromadzić lub pozorować. Chcę, aby moje życie miało sens, aby moje dni były pełne miłości i aby wszystko, co robię, służyło dobru. Aby pieniądze, Panie, nigdy nie były moim Bogiem. Abym nie żył po to, by mieć więcej, ale by dawać więcej. Abym nie napełniał się pustymi rzeczami, podczas gdy moje serce wysycha. Naucz mnie żyć z prostotą, hojnością i wdzięcznością za to, co mam. Nie chcę żyć bez Ciebie, Panie. Nie chcę, aby nic ani nikt nie zajmował miejsca, które należy się Tobie w moim życiu. Chcę, abyś Ty był centrum wszystkiego, motywem każdej decyzji, impulsem stojącym za każdym krokiem, który stawiam. Błogosławiony bądź, Boże wierny i miłujący, bo wiem, że słuchasz tej modlitwy. Wiem, że patrzysz na mnie z czułością, że nie gardzisz moją prośbą i że odpowiesz według swojej mądrości, nie tak, jak ja oczekuję, ale tak, jak Ty wiesz, że jest to dla mnie dobre. Podaruj mi tej nocy głęboki odpoczynek, który odnowi moje siły, uleczy moje rany, uspokoi mój niespokojny umysł i odnowi mojego ducha, abym mógł iść naprzód z nadzieją, wiarą i radością w sercu.
Pozwól mi obudzić się jutro z sercem gotowym służyć innym, z pragnieniem kochania bardziej, słuchania lepiej, pomagania bez oczekiwania czegokolwiek i dalszego głoszenia Twojego orędzia zbawienia tym, którzy najbardziej go potrzebują. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia, jeśli ta modlitwa wzmocniła waszego ducha i odnowiła waszą wiarę, proszę was o polubienie i podzielenie się nią z tymi, którzy potrzebują światła Bożego w swoim życiu. Nasz Pan jest zawsze gotów błogosławić tych, którzy Go szczerze szukają. Nie zapomnijcie zasubskrybować, aby codziennie otrzymywać modlitwy pełne mocy i nadziei. Nie wahajcie się, ponieważ możecie być kanałem, przez który ktoś inny otrzyma łaskę Bożą, której tak bardzo potrzebuje.